Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Tematem dzisiejszej sesji są dostępne teraz intensywne energie, które aktywują i wspierają w człowieku przejawianie jego możliwości. Jest to doskonały czas, by zdecydować o przebudzeniu swojej świadomości do coraz doskonalszego zrozumienia. Ten czas daje cenną możliwość, by człowiek odkrywał w sobie prawdę o swojej istocie, o swojej wewnętrznej mocy, o swojej wolności, prawdę o wpływie, jaki ma na swoją rzeczywistość. Zapraszam do słuchania też sercem i korzystania z informacji, jakie z Wami rezonują. Kochani, dziękuję za subskrypcje, komentarze, polubienia i udostępnienia. Dziękuję z serca za wsparcie, dary serca dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia. Życzę Wam, kochani, obfitości finansowej i wszelkiego dobra. Potrzebujących i zainteresowanych indywidualną sesją telepatyczną pytania, uwolnienie, wzmocnienie zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową Arkija.pl. Jest tam opis sesji. Link znajduje się pod nagraniem. Dedykuję tę sesję pełnemu przebudzeniu w ludziach odwagi do życia zgodnego ze swoimi wielkimi możliwościami. Z miłością i dla miłości. Zapraszam. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, inspirujących, a wzmacniających, służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. W odpowiedzi na tą intencję widzę powierzchnię Ziemi, na którą spływają teraz bardzo intensywne energie emanujące bardzo wysoką częstotliwością.
Informacja jest taka, że ten czas jest dla ludzi czasem aktywowania swoich wewnętrznych możliwości, czasem niosącym w sobie wielki potencjał przebudzenia swojej świadomości do coraz doskonalszego zrozumienia. Intensywność tych wibracji sprawia, że wiele nieaktualnych, nieprawdziwych wierzeń staje się zauważone i dzięki temu przestaje być przez ludzi zasilane to, co nie było korzystne dla nich. I robi to miejsce na możliwość, by człowiek odkrywał w sobie prawdę o swojej istocie, prawdę o swojej wewnętrznej mocy, prawdę o swojej wolności, prawdę o wpływie, jaki ma na swoją rzeczywistość. Ten proces jest bardzo intensywny, bardzo radykalny. To jest też informacja, że dla ludzi w ich osobistej drodze wzrastania jest to doskonały czas na, można to nazwać, duże skoki ich wzrostu świadomości. Ten czas i dostępne teraz energie dają ludziom bardzo duże możliwości zmiany, duże możliwości dostrajania się do coraz wyższych częstotliwości, duże możliwości pozostawiania tego, co nie jest warte ich uwagi, ich energii, ich zaangażowania. Daje to wielką możliwość rozpoznania i zdecydowania, by skupiać swoją uwagę na tym, co stanowi wartość w życiu, na tym, co zostało rozpoznane jako wartościowe dla osobistego życia. I tutaj jest wskazanie na wysokowibracyjne jakości, na miłość, przyjaźń, prawdę, wdzięczność, radość, pokój. Informacja jest taka, że przy tej intensywności energii, jakich doświadczamy teraz, cenne jest skupienie się na tym, co naprawdę istotne, co naprawdę wartościowe w osobistej drodze.
Kolejna informacja dotyczy tego, że jest to dobry czas, by być ze sobą w prawdzie, by być w trosce dla siebie samego, dla swoich doświadczeń. I w tym krótkim czasie nie rozpraszać się zbytnio na drogę i doświadczenia innych ludzi, ponieważ każdy ma możliwość, by dokonywać swoich zmian, otrzymuje do tego inspirację, otrzymuje energię, które ułatwiają ten proces. To też jest informacja, że od osobistego zaangażowania zależy, jak dużej zmiany doświadczy się na swojej drodze. I informacja jest taka, że w tym czasie warto w pełni zaangażować się i wprawdzie patrząc na swoje życie, na swoje doświadczenia, na swoje doznania, na swoje uczucia, decydować, co w sobie samym można udoskonalać, w co warto zainwestować. I kolejnym etapem po takich wyborach jest ukierunkowanie energii w swoje działania, w to, w jaki sposób chce się przejawiać siebie w życiu, czym się zająć, jak wyrażać siebie w zewnętrznych działaniach. I jest wskazówka, że pomocne w tym jest dostrzeganie swoich możliwości, dostrzeganie swoich umiejętności, dostrzeganie tego, w czym ma się łatwość w życiu, by to wszystko stawało się częścią działań dających satysfakcję, dających radość, dających poczucie spełnienia, dających godne życie. Cały czas przychodzi informacja, że jest to czas możliwości i te możliwości są pokazywane jako takie, które mogą przewyższyć osobiste wyobrażenia o tym, do czego jest się zdolnym, osobiste wyobrażenia o tym, co jest możliwe do zrobienia w życiu. To jest czas wielkich możliwości. Informacja jest taka, że te możliwości są różne dla każdego człowieka. Te możliwości są spójne z potencjałem, który każdy człowiek ma w sobie, z jego osobistymi jakościami, umiejętnościami lub łatwością zdobycia umiejętności.
Kolejną informacją jest to, że ta energia sprzyja łatwości dokonywania ważnych wyborów w swoim życiu, w swojej osobistej drodze, w swoich planach. W tym czasie otrzymuje się duże wsparcie energetyczne, by dokonywać najdoskonalszych dla siebie wyborów, zgodnych ze swoją osobistą drogą, zgodnych ze swoimi wewnętrznymi życzeniami, pragnieniami, marzeniami. Jest to też czas, w którym dla wielu następuje przebudzenie ich wewnętrznej odwagi. Odwagi, która ułatwia im decyzje, odwagi, która jest pomocna w podejmowaniu działań, odwagi, która być może dotąd była uśpiona. Kolejna informacja jest taka, że dla wielu ludzi dotychczasowe trudności stały się osiągnięciem przez nich miejsca, z którego pozostaje im tylko jeden wybór: ruszyć do przodu, przejść do działania. Jest informacja, że wielu ludzi jest świadomych, że już nie mogą się dłużej wycofywać ze swojego życia, wycofywać z podejmowania decyzji, wycofywać z przejawiania tego, kim są. I to jest dla nich bardzo korzystny czas, by zacząć dostrzegać swoje możliwości, by zacząć dostrzegać możliwości, które się pojawiają na zewnątrz, by poczuć się zainspirowanym, by dostrzec tych, którzy zrobili to wcześniej, którzy wcześniej zdecydowali dołożyć starań, by żyć życiem takim, jakim chcą żyć, by żyć zgodnie z tym, kim są, zgodnie ze swoimi wewnętrznymi wartościami. Ci, którzy zrobili to wcześniej, rozświetlają drogę innym. W ten sposób mogą być inspiracją. To też jest informacja, że człowiek żyjący w zgodzie ze swoją wewnętrzną prawdą, żyjący zgodnie z pieśnią swojej duszy, jest tym, który rozświetla drogę dla innych. Kolejna informacja dotyczy tego, że te częstotliwości, które są nam teraz dostępne, wspierają wysokoenergetyczne jakości, natomiast mają jakość, wygląda to jak osłabianie tego, co jest niskowibracyjne, różnego rodzaju działań, których celem jest szkodzenie komukolwiek, działań, które są skupione na osiąganie korzyści kosztem straty innych. To też jest informacja, że wszelkie współdziałanie ludzi, wszelkie przejawianie się kreatywnych pomysłów, udoskonaleń, rozwiązań będzie otrzymywało dodatkowe zasilanie, dodatkowe wsparcie energetyczne, ponieważ tworzenie czegokolwiek, co ma wartość dla innych, czego podstawą jest przejawianie wysokowibracyjnych jakości, jest współdziałaniem w kreowaniu najlepszej rzeczywistości dla wszystkich. Kolejna informacja dotyczy wielkiej aktywacji ludzi, którzy inkarnowali się w tym czasie, by wnieść do naszej wspólnej rzeczywistości swoje unikatowe możliwości, rozwiązania, doświadczenia. I informacja jest taka, że jest to bardzo cenne i istotne dla wszystkich, by tacy ludzie odkrywali prawdę o sobie, by wewnętrznie wzrastali i by zaczynali się dzielić swoimi darami dla tego świata. Dotyczy to wszelkiego rodzaju działań, wszelkich działań, których podstawą jest udoskonalenie, dobro, umiejętność dostrzegania nowych rozwiązań, nowych sposobów. Kolejna informacja dotyczy coraz większych możliwości, by odnajdywali się ludzie, którzy wybrali, by dzielić ze sobą doświadczenia, by realizować wspólnie jakieś projekty, by być sobie pomocnymi. To wygląda tak, że kiedy ludzie mają odwagę żyć w swojej prawdzie, odwagę przejawiać to, kim są, inni, którzy są ważni dla ich życia, dla ich doświadczeń lub dla pewnych etapów ich życia, mogą ich łatwiej zauważyć, mogą ich łatwiej rozpoznać. I daje to w konsekwencji coraz bardziej naturalne otaczanie się ludźmi o podobnych wartościach, o podobnych ideałach, ludźmi, z którymi łatwo jest podjąć wspólne działania, a ludźmi, którzy inspirują, ludźmi, którzy wzbogacają osobistą drogę poprzez to, co robią, poprzez to, kim są.
Informacja jest taka, że te doświadczenia są nieuniknione, natomiast na czas ich przejawienia się ma olbrzymi wpływ zaangażowanie ludzi w swoje osobiste wzrastanie, w wybór życia zgodny z wewnętrznymi jakościami. Podsumowując, to, czego doświadczamy teraz, to czas wielkich możliwości i pomyślnych realizacji swoich kreatywnych pomysłów. To wszystkie informacje na teraz. Błogosławieństwa wszelkiego dobra dla Ciebie, błogosławieństwa dobra dla wszystkich dobro czyniących. Widzę Cię, kocham Cię, wierzę w Ciebie.